Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. Moi drodzy, sięgamy do księgi Izajasza, do rozdziału trzydziestego czwartego i przeczytamy od wersu pierwszego aż do wersu szóstego. Słuchajmy uważnie. Zbliżcie się, narody, aby słuchać i wy, ludy, słuchajcie uważnie. Niech słucha ziemia i to, co ją napełnia, okrąg ziemi i wszystko, co z niej wyrasta. Gdyż rozgniewał się Pan na wszystkie narody i jest oburzony na całe ich wojsko. Obłożył je klątwą, przeznaczył je na rzeź. Ich zabici nie będą pochowani, a z trupów będzie unosił się smród. Góry rozmiękną od ich krwi i wszystkie pagórki rozpłyną się, niebiosa zwiną się jak zwój księgi i wszystkie ich zastępy opadną. Jak opada liść z krzewu winnego i jak opada zwiędły liść z drzewa figowego. Gdyż mój miecz zwisa z nieba, oto spada na Edom i na lud obłożony przeze mnie klątwą. Miecz Pana ocieka krwią, pokryty jest tłuszczem, krwią jagniąt i kozłów, tłuszczem nerek baranów, gdyż krwawą ofiarę urządza Pan Bosra, wielką rzeź w ziemi edomskiej. Możemy oczywiście uznać, że jest to tekst skierowany, właściwie dedykowany Edomitom. Rzeczywiście w taki sposób można odczytać go, ale on też szerzej mówi, ponieważ Bóg zwraca się do narodów, do ludów, do całej ziemi. Niech, niech ziemia słucha. A Bóg rozgniewał się na wszystkie narody. Edom tutaj jest przykładem, tylko co Bóg, uwaga, przygotowuje zbuntowanym narodom. Czasami można odnieść wrażenie, jak się słucha różnych kaznodziejów, że Bóg to jest taka istota, kolokwializując nieco, bezzębna. Że on nikomu nic złego nie zrobi, bo nie ma w nim żadnej agresji. W zasadzie chodzi o to, że on jest taki bezsilny i on po prostu musi tych ludzi kochać, a wielu, wielu duchownych katolickich, tak, katolickich i protestanckich mówi, wszyscy będą zbawieni. No tak.
I wcale nie mam zamiaru z wami dyskutować. Możecie sobie wierzyć, w co wam się podoba, ale Bóg mówi wyraźnie. Jestem rozgniewany na wszystkie narody. To jest drugi werset. Jestem oburzony na wszystko, w co wierzycie. Jesteście, uwaga, przeznaczeni na rzeź. Trzeci werset mówi, że będziecie pozabijani, ale nie będziecie pochowani. A z waszych trupów będzie się unosił smród. Krwi będzie tak wiele, że góry rozmiękną od niej. Rozpłyną się pagórki. Tak wiele krwi zostanie przelane. Ktoś powie, co to za Bóg? Ja w takiego Boga nie chcę wierzyć. A nie musisz. Któż ci każe? Tak akurat jest, że w Boga nikt nie musi wierzyć. Nie wiem, czy wiecie o tym, ale tak jest. Nie musisz wierzyć w Boga. Natomiast Bóg, który jest twórcą wszystkiego, jest właścicielem także twojej osoby, mówi ci wyraźnie dzisiaj, jesteś buntownikiem i pójdziesz na śmierć. I będziesz na polu jak gnój i nikt cię nie pochowa, będziesz śmierdział jako trup, a twoja krew rozmiękczy ziemię. Oczywiście Bóg mówi do tych, na których się gniewa. A na których się gniewa? A na tych, którzy nie uwierzyli Jezusowi Chrystusowi. To posłuchajcie jeszcze jako swego rodzaju dodatek. Objawienie Jana, dziewiętnasty rozdział, jedenasty werset i następne. I widziałem niebo otwarte, a oto biały koń, a ten, który na nim siedział, nazywa się Wierny i Prawdziwy, gdyż sprawiedliwie sądzi i sprawiedliwie walczy. Oczy zaś jego jak płomień ognia, a na głowie jego liczne diademy. Imię swoje miał wypisane, lecz nie znał go nikt, tylko on sam. A przyodziany był w szatę zmoczoną we krwi. Imię zaś jego brzmi Słowo Boże. I szły za nim wojska niebieskie, na białych koniach przyobleczone w czysty biały bisior. A z ust jego wychodzi ostry miecz, którym miał pobić narody i będzie nimi rządził laską żelazną. On sam też tłoczy kadź wina zapalczywego gniewu Boga Wszechmogącego. A na szacie i na biodrze swym ma wypisane imię Król Królów i Pan Panów. I widziałem jednego anioła stojącego w słońcu i zawołał głosem donośnym, mówiąc wszystkim ptakom latającym środkiem nieba: nurze, zbierzcie się na wielką ucztę, aby jeść ciała królów i ciała wodzów, i ciała mocarzy, i ciała koni oraz ich jeźdźców, i ciała wszystkich wolnych i niewolników, małych i wielkich. I widziałem zwierzę i królów ziemi i wojska ich zebrane, aby stoczyć bój z tym, który siedział na koniu oraz z jego wojskiem. Pojmane zostało zwierzę, a wraz z nim fałszywy prorok, który przed nim czynił cuda, jakimi zwiódł tych, którzy przyjęli znamię zwierzęcia i oddawali pokłon posągowi jego. Zostali oni obaj wrzuceni żywcem do jeziora ognistego, gorejącego siarką, a pozostali byli pobici mieczem wychodzącym z ust jeźdźca na koniu. Wszystkie ptaki nasyciły się ich ciałami. Otóż przyjdzie, przyjdzie taki dzień, kiedy Bóg wyleje swoją zemstę, swój zapalczywy gniew na tych, którzy są nieposłuszni. I nasze wyobrażenia o tym, jaki jest Bóg, nie mają żadnego znaczenia. Zwrócę też uwagę tym wszystkim, szczególnie niestety katolikom, którzy mówią, nas Biblia nie obowiązuje, nas Słowo Boże nie dotyczy. Bardzo dobrze mówicie, ponieważ Jezus nosi imię Słowo Boże. A więc głośno mówicie i przyznajecie się, my nic, nic nie mamy wspólnego z Jezusem. My nie mamy zamiaru Go ani słuchać, ani wykonywać Jego woli. Bardzo dobrze, że mówicie to głośno. Te słowa zostaną wam przypomniane któregoś dnia i nie będzie ratunku, i nie będzie nadziei. Jeśli myślicie, że was uratują jakieś wasze sakramenty, że was uratują papieże, biskupi wasi, może uratują was czyściec albo i coś innego wymyślonego, może Maryja, no to jesteście w tak straszliwym błędzie, że jak przyjdzie czas zapłaty, zgrzytanie zębów, wściekłość nie pomogą. Biblia mówi, że ilość przelanej krwi będzie sięgała szyi koni. Wyobrażacie to sobie? To jest półtora metra krwi. Warstwa półtora metra krwi. Czy aż dziwne, że rozmiękną od tego góry, pagórki? Nie. Czyja to będzie krew? Ludzi, którzy nie posłuchali, którzy przeciwstawili się Bogu i zostali zabici. Dzisiaj jest czas zbawienia, pamiętajcie o tym. Jutro, jutro może go nie być.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.